Dzień dobry, dzień dobry, cześć, witam Cię bardzo, bardzo serdecznie. Drogi słuchaczu i droga słuchaczko, ja nazywam się Anna Antoniak i witam Cię na moim kanale, bez względu na to, czy słuchasz tego na aplikacjach do słuchania podcastów, czy na YouTubie. Mm, mam dla Was fantastyczną wiadomość, a mianowicie taką, że nie wiem, kiedy tego będziesz słuchać, czy zdążysz, ale y, zapraszam Cię na szkolenie Twoje nowe życie. Jest to petardyczne szkolenie, niesamowite, które uczy pewności siebie, wiary, poczucia własnej wartości, wybaczania, odpuszczania wolności, zmienia finanse, relacje, mm, związki, leczy serce, duszę, leczy Twoje zdrowie. No po prostu jest to coś niesamowitego, co, co jest, co wymyśliłam, taki, to szkolenie. Jest to mój autorski program i naprawdę zachęcam Cię z całego serca. Zobacz link poniżej. Zobacz opinię uczestników pierwszej edycji. Za chwilę będzie właśnie druga edycja. Na jesieni, kochani, będzie kolejna edycja, więc jeżeli jesteś teraz i będę do Ciebie mówić, do Twojego serca i poczujesz to, to nie zwlekaj i dołącz. Do piętnastego marca jest niższa cena. Potem cena wzrasta, zaczynamy pierwszego kwietnia. Jeżeli słuchasz to później, w maju, w kwietniu, w sierpniu, zobacz, kiedy będzie kolejne szkolenie i z pewnością zawsze jest tańsza cena, potem ta cena wzrasta, więc dołącz, bo to jest niesamowite. Poznasz ludzi, poznasz mnie, będziesz mieć możliwość konsultacji ze mną, pracy, więc słuchajcie, naprawdę to jest niesamowite. A dzisiaj chciałabym porozmawiać na, na temat tego, jak przestać przejmować się opinią innych. No i <laughs> jakby mogłabym powiedzieć to w jednym zdaniu, ale jakby oczywiście to rozwinę, no bo chciałabym Wam to powiedzieć dłużej i więcej. O tym też rozmawiamy na szkoleniu i uczę tego właśnie. Dlatego, że żeby przestać przejmować się opinią innym, tym, co ludzie pomyślą, tym, co ludzie mówią, w jaki sposób, w ogóle ty, żebyś przestał myśleć na tym, a co ona o mnie pomyślała, a co on o mnie pomyślał, a mogłam tak powiedzieć, a co oni pomyślą, a jak to... <laughs> To najważniejsze jest w tym wszystkim to, że kiedy ty, ty, do ciebie mówię teraz, do siebie kiedyś mówiłam to samo, kiedy ty nie masz poczucia własnej wartości, kiedy nie masz wiary w siebie, kiedy jesteś człowiekiem, który jest pełny lęku, strachu, który, a, który mimo tego, że być może na zewnątrz wyglądasz pięknie, może masz fajną pracę, może masz pieniądze, może coś tam, albo może jesteś właśnie w trudnym momencie swojego życia i musisz na nowo się odbudować. I ja byłam w takim momencie mojego życia właśnie, kiedy musiałam się odbudować na nowo. I ja Stworzyłam dla siebie system pewien, pewne ćwiczenia, które przez lata zbudowały mnie właśnie do tego stopnia, że dzisiaj ja uczę i od lat już pracuję z ludźmi i uczę ich tego na sesjach indywidualnych. Wymyśliłam szkolenie, żeby, żeby to przełożyć do większej grupy ludzi i żebyś ty i ja mogli razem pracować jakby w tym temacie i w tym obszarze, żeby więcej ludzi miało akceptację siebie, miłość do siebie, żeby mieli wiarę w to, bo kiedy ty wzrastasz, kiedy ty, ty masz to poczucie własnej wartości, to uwaga, przestajesz się przejmować tym, co inni o tobie myślą. Jakby mówiąc to dosadnie, masz gdzieś, masz w D to, co inni o tobie myślą. I tak naprawdę dzisiaj, słuchając mnie, ja też mam gdzieś to, co ty o mnie myślisz. Dlatego, że po pierwsze, ty nie zapłacisz moich rachunków. Po drugie, nie wiesz, przez co przeszłam. Nie wiesz, jaką musiałam drogę przejść do miejsca, w którym dzisiaj jestem. Jakie baty dostałam, ile bólu, łez, e, rzeczy w moim życiu się wydarzyło przez całe moje życie do momentu, w którym dzisiaj jest, jestem. Ile musiałam zmagać się ze sobą, z wyzwaniami. Od małego, gdzie ja nie miałam mamy, gdzie tak naprawdę ulica mnie wychowywała. Jeżeli czytałeś moją książkę Ludzie Sukcesu, Dogoń swoje marzenia, to opisuje moje dzieciństwo i to, co się działo w nim. Więc dzisiaj patrząc na mnie, wielu ludzi myśli sobie, o, fajna kobieta, ładna kobieta, mądra kobieta. I tak uważam się za taką. Jestem, jestem ładną, mądrą i wartościową kobietą. Mam takie zdanie o sobie. I nie mówię to z jakąś pychą, ale po prostu ja znam swoją wartość. I uważam, że każdy człowiek ma w sobie wartość, tylko zostaliśmy okłamani przez system, okłamani przez świat, okłamani przez rodziców, przez otoczenie i w ogóle, że nie nadajesz się, że jesteś do niczego, że nie, nie uda ci się, że to nie wyjdzie, że jesteś brzydki, brzydka, że nie jesteś odpowiednia, wartościowa i tak dalej, i tak dalej. A ja ci mówię nie, bo zasługujesz na wszystko, co najlepsze i zasługujesz na to, żeby wieść życie pełne obfitości, miłości i dobra. I jeżeli jeszcze wierzysz w Boga, to <laughs> Bóg powiedział, ja przyszedłem po to, aby moje owce miały życie i miały je w obfitości. Obfitość to jest ponad to, co potrzebujesz, dlatego że dzielisz się tym z innymi. I ja dzisiaj dzielę się tym z tobą, dlatego że chcę podzielić się tym, przez co ja przeszłam, a ja musiałam ogrom bólu przejść w swoim życiu, żeby dzisiaj stać się taką kobietą i żeby nie przejmować się tym, co inni o mnie mówią. Ale musiałam wszystko przejść sama, żeby tego doświadczyć i opakowałam to wszystko i daję to Tobie. Uczę moich klientów na sesjach indywidualnych, na szkoleniach, na kursach. Ale to szkolenie jest fantastyczne, dlatego że my pracujemy tam w odpowiednim systemie i oprócz mnie masz innych ludzi, którzy Cię wspierają i którzy chcą dla Twojego dobra jak najlepiej, dla Twojego życia. Co więcej, <laughs> dostajesz narzędzia psychologiczne, coachingowe i duchowe, które możesz wykorzystać, więc masz cały pakiet, którego ja musiałam się uczyć latami. I Przestanie przejmowania się tym, co inni o nas myślą, dopiero doświadczysz wtedy właśnie, kiedy zbudujesz swoją wartość, bo kiedy ty masz wartość w sobie, masz wartość w Bogu, wiesz, kim jesteś, to tak naprawdę nie interesuje cię to, co ktoś o tobie pomyśli. Przestaniesz też się przejmować, a czy ja dobrze powiedziałam, a czy ja dobrze wypadłem i tak dalej. Bo dla jednych będziesz dobry, dla innych nie. <laughs> Zobaczcie, Boga niektórzy kochają, niektórzy go nienawidzą, przeklinają, złorzeczą. Jezusa powiesili. E, nie znam lekarza, prawnika, piosenkarza, kogokolwiek, prezydenta, którego wszyscy kochają. I myślisz, że on się przejmuje twoją opinią, którą ty napisałeś w Polsce na temat, nie wiem, Donalda Trumpa, że ty napisałeś, że on jest dobry albo niedobry. On w ogóle nawet o tym nie wie, nie myśli. On robi swoje, zna swoją wartość, wie kim jest, wie do czego dąży, co chce zrobić i tak dalej, i tak dalej. Ma swoje wizje, cele i tego wszystkiego się uczymy. I kiedy ty to odnajdziesz, kiedy ty na nowo zbudujesz siebie, a robimy to przez, e, przez okres dłuższy, dlatego właśnie to jest proces. <laughs> I musi być proces, bo inaczej, jeżeli przez trzydzieści lat, być może dwadzieścia, może czterdzieści, może pięćdziesiąt, żyłaś albo żyłeś w odpowiedni sposób, mówiłeś do siebie odpowiednie rzeczy, inni do ciebie mówili, zostałeś wychowany w taki, a nie inny sposób i teraz masz nagle wszystko zmienić w trzy dni, no nie da się. Muszą być zaś-, zasiane nowe ziarna i te nowe ziarna dodadzą plony, wydadzą plony w twoim życiu. I tego właśnie pragnę cię nauczyć i to chcę ci dać. I opinia innych tak naprawdę nie jest twoja, bo to jest czyjaś myśl na twój temat, czyjaś, czyjeś słowa na twój temat. Ale chcę ci powiedzieć <laughs> jedną bardzo ważną rzecz. Tak naprawdę wielu ludzi e, nie interesuje się tobą. Oni myślą o sobie. Są skupieni na sobie. <laughs> A jeżeli coś im komuś zrobiłeś, no to mogą ci powiedzieć, a jesteś głupia, a ona to taka i taka. Ale jakie to ma znaczenie? Jakie to ma znaczenie? Czy ta osoba albo ta opinia sprawi, że ty będziesz lepszym człowiekiem? No nie. Czy ta opinia zapłaci twoje rachunki za prąd? No nie. Czy to, co pomyślą o tobie inni, sprawi, że będziesz mieć lepsze relacje z mężem? No nie. Czy ta osoba, co powie o tobie, sprawi, że dostaniesz lepszą pracę? pracę? Nie. Czy to, co inni powiedzą o tobie, sprawi, że wyzdrowiejesz, jeżeli dzisiaj na przykład jesteś chory? No nie. Więc zobacz, wszystko mówi nie. <laughs> I wiecie, jest e, taka pielęgniarka, nie pamiętam imienia i nazwiska, mam to na końcu języka, ale nie pamiętam dokładnie. I ona przeprowadzała kiedyś badania, to nie wiem, czy słyszeliście już, to ja nawet pisałam gdzieś o tym dużo. I ona przeprowadzała takie badania z osobami, które leżały na łożu śmierci, które umierały już. I pytała się ich, czego żałują w swoim życiu. Jedną z rzeczy, które ludzie żałowali leżąc na łożu śmierci, było to, że nie żyli swoim życiem, że przejmowali się opinią innych.
Że za dużo pracowali, za mało spędzali czasu ze swoją rodziną, czyli z bliskimi, bo to ich opinia jest ważna. To ludzie, którzy są wokół ciebie, są ważni. To twoje, twoja rodzina, twoje dzieci, twój mąż, żona, przyjaciele. I chodzi o to, żebyś otaczał i otaczała się takimi ludźmi, którzy wierzą w ciebie, którzy chcą dla ciebie jak najlepiej, którzy pragną twojego wzrostu, lepszych relacji, lepszego życia. To jest najistotniejsze. Dokąd zmierzasz, komu możesz pomóc? Zobacz, jeżeli ty nabierzesz pewności siebie, wiary w siebie, ty pomagasz jednocześnie swoim dzieciom, ponieważ ty jesteś przykładem dla nich. Jesteś wspanialszą żoną, wspanialszym mężem, pracownikiem, przyjacielem, dzieckiem, współpracownikiem. To jest niesamowite, ile my możemy zrobić, kiedy my wchodzimy wyżej. I to jest proces i to jest rozwój, ale całe życie możesz się rozwijać i możesz być lepszym człowiekiem, lepszą kobietą, lepszym mężczyzną. I tym sposobem pomagać innym, bo twoja postawa, jaką się nauczysz i jaką zdobędziesz, będzie przekładała się na pomoc innym. Ponieważ oni będą chcieli wiedzieć, jak to robisz, że ty się nie przejmujesz opinią, opinią innych. Jak to robisz, że, że jesteś zawsze uśmiechnięta. Jak to robisz, że mimo tego, że są trudności, ty zawsze masz radość życia. Ja tego uczę właśnie na szkoleniu, kochani. Naprawdę um, polecam Wam, bo kiedy masz radość życia, kiedy masz tą wiarę i w ogóle, to jakby co z tego, że ktoś powie coś o mnie źle? Naprawdę, ja to szanuję, bo ktoś może mnie nie znać kompletnie. Ty możesz mnie nie znać, powiesz do mnie, co ty bredzisz, napisz mi komentarz, komentarz, weź, bujaj się kobieto, kim ty jesteś. <laughs> Ja ci odpowiem, no, życzę ci wszystkiego, co najlepsze. W ogóle mnie to nie dotyka. Ani kropeczkę. Dlatego, że ja znam swoją wartość. Uwaga, i ja wiem, przez co ja przeszłam, dlatego nie oceniam ludzi i nie oceniam ciebie. I nawet jeżeli czasami właśnie moi znajomi albo klienci, kiedy wiedzą, że w jaki sposób ja działam, jaka ja jestem, to potem mówią, no boję się ci coś powiedzieć, bo sobie pomyślisz o mnie. Ja mówię, nigdy tak nie myśl w stosunku do mnie. Nigdy. Dlatego, że ja ciebie nie oceniam. Nie oceniam cię dlatego, że ja przeszłam przez większość rzeczy, które klienci do mnie przychodzą. I ja wiem, że każdy popełnia błędy. Ja też. Ja nie jestem idealna, ty nie jesteś idealny. I masz prawo popełnić błąd. Ale ważniejsze jest to, że ty umiesz się przyznać do tego błędu. Czyli stajesz w prawdzie i mówisz, kurde, popełniłem ten błąd. Chcę zmiany. I ja to bardzo cenię, ponieważ to jest odwaga. A człowiek odważny właśnie nabywa pewności siebie, bo on staje w prawdzie i mówi, ja chcę zmiany. Chcę być lepsza, chcę być lepszy, chcę zmienić swoje życie, chcę zrobić coś w swoim życiu, chcę mieć radość życia, chcę się cieszyć, a nie tylko widzieć wszystko w złych barwach. Do tego Cię zachęcam i zawsze mówię to moim klientom i tego ich uczę. I kiedy Ty to zrobisz, to stajesz się światłem dla innych i idziesz w świat i świecisz, bo na świecie jest ciemność, moi drodzy. Zobacz na swoich znajomych, zobacz na swoich bliskie osoby, nieszczęśliwe związki, nieszczęśliwe dzieci, połamane małżeństwa, e, ludzie, którzy Widzą wszystko w ciemnych barwach, negatywni, pesymistyczni, wszystko na nie, życzący źle i tak dalej, i tak dalej. Albo pokazujący fajne, super życie, a w środku pustka. Pusto wieje, że hej. I, i właśnie jeżeli Ty zapełnisz tą pustkę, jeżeli na nowo wsadzisz tam inne ziarenka, o których będziemy mówić na szkoleniu, w Twoim życiu wydarzy się coś niesamowitego. I do tego serdecznie Cię zachęcam, bo wtedy nie będziesz interesować się chwastami, które są w Twoim ogrodzie, tylko będziesz pielęgnować te piękne tulipany, te piękne róże, te piękne mm, hortensje, które rosną w Twoim ogrodzie, czyli w Twoim sercu. Będziesz pielęgnować to, ponieważ tego się uczymy. I to nie jest tak, że zawsze jest super i fajnie i, i to jest takie cudowne. Nie, są też wyzwania, bo róża na przykład ma kolce, tak? I są wyzwania, ale, ale kiedy Ty masz radość życia, kiedy masz wiarę w siebie, poczucie własnej wartości, jeśli masz Boga jest jeszcze w sercu, to masz taką siłę, że Ty idziesz jak petarda mimo trudności, mimo wyzwań, mimo tego, że czasami jest ciężko. Nikt nie powiedział, że będzie łatwo. Ale kiedy zrobisz kroki w innym kierunku, pójdziesz inną drogą niż większość, zobaczysz, że tam widoki są piękniejsze. I wtedy przestajesz myśleć o tym, co myślą ci ludzie tam, tamci, o, albo tamci. Dlatego, że ty już jesteś wysoko, ty stoisz na górze i widzisz te problemy tych ludzi, te okoliczności z całkiem innej perspektywy. Weź, wyjrzyj przez okno na parterze i zobacz, co widzisz. Samochody, no drzewa tylko tam do połowy i inne budynki, tak, do, do, do jakiegoś momentu. Ale wjedź sobie na siódme piętro, na dziesiąte. Perspektywa widzenia już jest całkiem inna. I właśnie do tego Cię zachęcam, żebyś wzniósł i żebyś wzniosła się wyżej, bo tam jak staniesz, to zobaczysz, hej, po co ja się w ogóle przejmowałam tym, po co ja to robiłam, po co ja to myślałam. Okej, ale to mnie doprowadziło do tego miejsca, dzisiaj chcę inaczej. I, I zamiast pielęgnować ten lęk i strach, co inni o mi powiedzą, będziesz mieć miłość do ludzi i będziesz myśleć o ludziach, wiesz w jaki sposób? Jeny, szkoda mi tego człowieka. Szkoda mi, bo jest nieszczęśliwy. Dlatego, że ty wiesz, że byłaś w tym miejscu i byłeś w tym miejscu i też tak mówiłeś o innych, a dzisiaj wiesz, że to był moment, kiedy byłeś połamany, kiedy było ci źle, kiedy nie miałeś narzędzi, kiedy nie miałeś ludzi, kiedy nie wiedziałeś, co masz zrobić, ale przeszedłeś drogę i ta droga no, jest trochę wyboista, bo trzeba popracować, ale wejdziesz wyżej i powiesz, wow, nie chcę już tam nigdy schodzić. Nie chcę, bo wiem, jak ci ludzie się czuli, bo ja się czułam tak samo. I ja dokładnie byłam w takim samym miejscu. Byłam w totalnym gównie, za przeproszenie, w dole, gdzie straciłam wszystko. I musiałam z niego wyjść i na nowo zacząć zbudować siebie. I to, co się wydarzyło w moim życiu, a jeszcze potem, jak wpuściłam Boga do mojego serca, to jest taka Boża petarda, że naprawdę <laughs> ja nie wyobrażam sobie, jak mogłoby moje życie wyglądać bez tego całego procesu. Kim ja dzisiaj bym była? Mnie w ogóle by nie było. Bo ja w swojej książce Jak uleczyć zranioną duszę opisuję dokładnie, że ja miałam już taki moment, że ja powiedziałam, że już koniec, nie? Że już nie chcę żyć.
Polecam Ci, dołącz do kursu. Do, przepraszam, to nie jest kurs, to jest szkolenie, bo my się szkolimy przez, a, przez dłuższy czas. I wszystkie, pamiętaj, wszystkie spotkania są nagrywane, możesz do nich wracać przez rok czasu. Mamy grupę wsparcia, mamy ludzi. Spotkamy się na żywo też w Zakopanem w sierpniu. Jeżeli możesz, oczywiście będziesz mógł, będziesz chciała przyjechać, to zapraszam Cię już serdecznie, poznamy się na żywo, a, ponieważ to jest niesamowite, kiedy pracujemy najpierw online, potem spotykamy się na żywo i możemy wspólnie, e, wiecie, doświadczać różnych rzeczy, poznawać się i budować ze sobą relacje, biznesy, przyjaźnie, znajomości. To jest po prostu czad. Zachęcam Cię do tego i zapraszam. E, tak jak również zapraszam Cię do tego, żebyś przeczytał i przeczytała moje książki. Ludzie sukcesu, dogoń swoje marzenia, albo jak uleczyć zranioną duszę, jak uleczyć zranione serce. Masz je w linku poniżej. Masz również kurs na temat y, y, budowania wartościowych relacji, jak uwierzyć w siebie, więc y, no, <laughs> dużo, dużo wiedzy. No i tutaj masz o wiele, wiele podcastów i filmów, które możesz sobie zerknąć i za darmo sobie pouczyć, po, posłuchać i wznieść się wyżej. Kochani, ściskam bardzo serdecznie, naprawdę wierzę, że się spotkamy. Pamiętajcie, że cena wzrasta później, więc zobaczcie w zależności od tego, w jakim okresie słuchaliście tego. Kurs zaczynamy pierwszego kwietnia, jeżeli słuchasz tego później, zerknij na stronę też w linku poniżej, Twoje nowe życie, szkolenie i zobacz, kiedy będzie na jesieni kurs. A zapraszam, do zobaczenia, do usłyszenia. Hej!